Ten quiz jest do filmu Odkryj moc wyobraźni, podróż z Neville Goddard przez tajniki życiowej transformacji. Link do tego filmu znajdziesz w zakładce u góry i w przypiętym komentarzu. Pytanie jeden. Jakie ograniczenia ma wyobraźnia? Pierwszą. Nie ma ograniczeń. Druga sytuacja zewnętrzna. Trzecią genetyczne pochodzenie. Odpowiedź teraz masz sześć sekund. Właściwa odpowiedź. Pierwsze nie ma ograniczeń. Wyjaśnienie. Według Neville Goddard dla wyobraźni nie ma granic. Im bardziej odważnie śnisz i wyobrażasz sobie, tym bardziej jesteś w stanie stworzyć. Pytanie dwa. Co jest lustrzanym odbiciem przyszłości? Pierwsze. Książka, druga wyobraźnia, trzecie lustro. Odpowiedź teraz masz sześć sekund. Właściwa odpowiedź. Druga wyobraźnia, wyjaśnienie. Wyobraźnia jest dla Neville'a Goddarda jak magiczne zwierciadło, odzwierciedlające przyszłe wydarzenia. Pytanie trzy. Kto jest gotów dzielić się radami i podpowiadać najlepsze rozwiązania? Pierwsze znajomi, drugie twoje wyższe ja, trzeci szkoleniowiec. Odpowiedź teraz masz sześć sekund. Właściwa odpowiedź. Drugie twoje wyższe ja, wyjaśnienie. Twoje wyższe ja przemawia przez wyobraźnię i jest najlepszym mentorem, podpowiadającym najskuteczniejsze rozwiązania.
Obejrzyj coś jeszcze. Każdy materiał na tym kanale jest pełen dobrej energii. Jeśli podoba Ci się ten film, polub go, podziel się z innymi, w komentarzu napisz swoją refleksję. Jeśli chcesz, możesz postawić mi kawę. W opisie jest link. Trzymaj się cieplutko. Twoja kolorowa wizja życia.